Bartosz Kucharski, witam serdecznie i zapraszam na Punkt Widzenia. Dziś samorządowo. Dużo w Olsztynie się dzieje pod względem inwestycyjnym, a w zasadzie, żeby być w pełni szczerym, to ma się tak naprawdę dopiero dziać. Skala inwestycji jest duża, ale one także napotykają pewne problemy i dzisiaj o tych problemach, ale też o tych inwestycjach będziemy rozmawiać. Moim i Państwa gościem Robert Szewczyk, prezydent Olsztyna. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Czas mamy taki, że nie mogę nie zacząć od pytania, jak się jechało tu do nas dzisiaj na Zatorze.
Bardzo dobrze. To jest kwestia tylko zaplanowania czasu podróży, ale oczywiście rozumiem, do czego pan redaktor zmierza. Tak, kiedy remontujemy jezdnię, kiedy remontujemy drogi, no to są oczywiście utrudnienia, ale wiem oczywiście, że też mieszkańcy rozumieją to i znoszą w cierpliwości to, że no, przez chwilę musi być troszeczkę gorzej, żeby potem jeździć po dobrej, równej, bezpiecznej przede wszystkim nawierzchni.
Jedni rozumieją, drudzy mają pretensje, ale to też wszystko wynika z tego nowego sposobu, który przyjęliście, jeżeli chodzi o remonty tych takich no, ważnych, ale też tych mniej ważnych dróg, jeżeli chodzi o Olsztyn.
Tak, zdecydowanie. To od półtora roku zupełnie zmieniliśmy filozofię. Zaczęło się od sztandarowej naszej Dąbrowszczaków, potem Kajki i kolejnych kilkanaście już ulic, które remontujemy w zupełnie inny sposób. Czyli zmieniamy całkowicie nawierzchnię, wyrównujemy studzienki, wyrównujemy wszystkie instalacje, które widać na zewnątrz i dopiero kładziemy nowy dywanik. To daje zdecydowanie lepszą jakość, dłuższą gwarancję wykonania i wygląda to zdecydowanie też lepiej, ale od początku i do końca najważniejsze jest bezpieczeństwo. Potem jeszcze taki ważny element, czyli no, wprowadzamy nową organizację ruchu, czyli tu kiedy pojawia już właściwą, taką zgodną z przepisami i taką przede wszystkim pod kątem pieszego użytkownika, tych użytkowników, którzy są najbardziej narażeni na niebezpieczeństwo. No i tak, to już kilkanaście dróg w Olsztynie, które w ten sposób wyremontowaliśmy, plus do tego dochodzą chodniki, więc tak, będziemy to robić dalej. W tym momencie Sybiraków i Pstrowskiego bardzo duże inwestycje no, czekały na swoją kolej no, już ładnych nawet nie kilkanaście, tylko kilkadziesiąt lat.
Jeżeli chodzi o Sybiraków i w ogóle tę część naszą tutaj miasta, to te prace zakończą się jutro, czy może jednak jeszcze kilka dni trzeba będzie poczekać?
Prace jeszcze chwilkę potrwają. To czasami wynika nie z naszej woli czy braku zaangażowania, tylko napotykamy na pogodę albo na jakieś instalacje, które trzeba jeszcze poprawić. Wyrównywanie studzienek to jest taki ważny element przy modernizacji tej drogi, żeby osiągnąć efekt. To są takie rzeczy może mało interesujące, ale my musimy to zrobić, żeby było dobrze.
No to skoro rozmawiamy o pewnych problemach, pewnych komplikacjach, to nie sposób tutaj nie przejść płynnie do Nowobałtyckiej. Było już ogłoszenie, że przetarg jest rozstrzygnięty w zasadzie, mamy wykonawcę, no ale trzech innych oferentów odwołało się i sprawa jest w Krajowej Izbie Odwoławczej. Na ile to może opóźnić ten projekt?
Właściwie nie mówimy jeszcze o żadnych opóźnieniach, bo procedury przetargowe zawsze są przy tego typu, tej skali inwestycji, tak złożonej inwestycji, zawsze są bardzo długie. Przypomnę, że przy jednym z projektów tramwajowych od otwarcia ofert do podpisania umowy upłynęło kilkanaście miesięcy. No,
Akurat mieszkańcy nie za dobrze budowę tramwajów wspominają, szczególnie właśnie ten etap, kiedy tam się nie wszystko udało.
Mówię o etapie, kiedy jeszcze budowy nie było, tylko od momencie, kiedy otworzyliśmy oferty i do podpisania umowy minęło kilkanaście miesięcy. W tym przypadku jestem przekonany, że tak długo to trwać nie będzie. Najważniejsze jest to, że mamy te oferty i one są znacznie poniżej kosztorysu inwestorskiego, bo szacowaliśmy, że nawet około 250 milionów złotych trzeba mieć na tę inwestycję. Ostatecznie oferty są w okolicach 190 milionów, zatrzymują się przed 200 milionami. To jest bardzo ważna informacja. My oczywiście wybraliśmy ofertę, która jest najkorzystniejsza z punktu widzenia miasta. Dlaczego ta, a nie inna, o tym będziemy mogli powiedzieć, kiedy zakończymy całą procedurę. Natomiast teraz oczywiście pozostałym oferentom przysługuje złożenie do odwołań. Tutaj też procedury to już nie nasze, to już Krajowa Izba Odwoławcza rozpatruje te odwołania. Potem kontrola uprzednia, czyli jak pan redaktor widzi, bardzo dużo elementów, bardzo wiele jeszcze pozytywnych rzeczy musi się wydarzyć, żebyśmy mogli już zgodnie z prawem podpisać umowę. Każdy z tych etapów trwa, każdy ma przewidziany swój czas, więc, ale jestem przekonany, że pójdzie nam sprawnie i za chwilę będziemy mogli podpisać umowę. A co się będzie wiązało z tym, że wykonawca wjedzie na budowę i wreszcie zobaczymy tam sprzęt budowlany.
To pan prezydent jest optymistą, a co jeśli KIO podzieli argumenty odwołujących się firm? Co wtedy może nas czekać?
Oczywiście tutaj też będziemy musieli uwzględnić to, o czym nas poinformuje KIO, natomiast to nie są procedury, które możemy pominąć. Musimy dochować pełnej staranności przy wyborze wykonawcy, bo to są bardzo duże pieniądze, duża odpowiedzialność i wybieramy oferenta, który daje nam największą gwarancję tutaj wykonania rzetelnie tego zadania.
To planowo kiedy byśmy mogli oczekiwać wbicia pierwszej łopaty, gdyby rzeczywiście tutaj już wszystko przebiegło tak, jak sobie wymarzyliście?
Nie mogę się wypowiedzieć co do miesiąca, bo to nie jest wszystko od nas zależne. Życzyłbym sobie, żeby wiosną zobaczyć, po zimie zobaczyć już wykonawców.
Jakoś jest tak, że na jesień te tematy drogowe modne, to jeszcze do wiaduktu chciałbym przejść, powstańców węgierskich. W jednej z rolek, którymi pan komunikuje się z mieszkańcami, także w mediach społecznościowych, mówił pan, że ten wiadukt jest, cytuję, w bardzo dobrym stanie. No tymczasem w ekspertyzie z 2023 roku czytamy, że w trakcie szczegółowej kontroli stwierdzono występowanie uszkodzeń w postaci ubytków betonu, pęknięć, odspajania się otuliny betonowej, korozji powierzchniowej i lokalnie wżerowej. W trakcie oględzin okazało się także, że doszło również do uszkodzenia przegubów i łożysk spowodowanych nieszczelnym przykryciem dylatacyjnym. No to nie brzmi jak bardzo dobry stan.
Oczywiście to brzmi jak ekspertyza wiaduktu, który ma już kilkadziesiąt lat, ale który jest jak na swój wiek, na stan jego użytkowania w stanie bardzo dobrym. Oczywiście wymaga, te ekspertyzy też mówią o tym, jakich napraw należy dokonywać i w jakim czasie. W tym roku naprawiliśmy powierzchnię jezdną. Zajęło nam to, uwaga, jeden dzień, a właściwie jedno, do popołudnia byliśmy po wymianie i po naprawie.
No ona chyba była najmniejszym problemem akurat.
Ona nie była najmniejszym problemem, ponieważ to są właśnie te uszczelnienia dylatacyjne i te uszczelnienia nawierzchni, o których Pan czytał,
A pęknięcia i tak dalej?
a teraz musimy jeszcze dokonać napraw od tych odsklepień betonu, który jest od spodu, ale jak na stan tego wiaduktu on jest naprawdę w bardzo dobrym stanie. Jego nośność jest ograniczona, ale z tej samej ekspertyzy wynika, że mogłaby być podniesiona jeszcze o 10 ton. Nie będziemy tego robić, bo chcemy go zachować w jak najlepszym stanie, bo to jest najważniejsza przeprawa nasza na Zatorze. Natomiast on będzie służył nam jeszcze wiele, wiele lat. Po dokonaniu tych napraw wymienionych ich jest dużo, ale to nie są jakieś zasadnicze elementy. To są elementy, które możemy naprawiać. Gorzej by było, gdybyśmy mieli elementy, które są już nienaprawialne i musielibyśmy radykalnie ograniczać jego nośność.
Były 3 przetargi do tej pory.
To byłby problem.
Nie, zgłosił się jeden wykonawca, oferta była zbyt wysoka, to są dane ze ZDZiT-u. Zatem co zmieni się w przyszłym roku? Chcecie to jakoś inaczej?
Na początku przyszłego roku wybierzemy, jeszcze raz rozpiszemy przetarg i wybierzemy wykonawcę, żeby wykonał ten niezbędne naprawy od spodu. Tak? Będziemy naprawiać go od spodu, przede wszystkim te odsklepienia betonu, które występują, bo tam faktycznie się Są ukruszenia.
A to zwiększycie pulę pieniędzy na to przeznaczoną, czy
Jeśli trzeba będzie, to zwiększymy. To jest akurat naprawa, którą musimy wykonać i na początku przyszłego roku będziemy wybierać wykonawcę. Natomiast ja się cieszę, że ten wiadukt jest w takim stanie, jest w bardzo dobrym stanie i możemy go używać. Oczywiście mamy projekt, który już trzeba by zaktualizować na budowę nowego wiaduktu. Co ciekawe, razem z pomysłem, jak to zrobić, żeby nie sparaliżować kompletnie ruchu na Zatorzu.
rozciąć na pół i...
Tak, wtedy byśmy go robili, przecięlibyśmy go wzdłuż i byśmy robili najpierw jedną stronę, potem drugą. Ale wiadukt niedługo, mam nadzieję, zostanie odciążony, ponieważ budujemy też inną przeprawę na Zatorze, bardzo ważną. Rok temu podpisaliśmy umowę w trybie zaprojektuj i wybuduj, więc w tej chwili trwa projektowanie i uzyskiwanie pozwoleń, tak żeby za chwilę można było wejść i realizować połączenie ulicy Ziętary Malewskiej ze wschodnim, właściwie ze wschodnim węzłem obwodnicy. Bardzo ważna przeprawa drogowa dla ruchu także ciężarowego, tranzytowego, więc znacznie odciąży nasze Zatorze towarową lubelską. I to jest ten teren, gdzie przygotowujemy naszą dzielnicę przemysłową. Dopowiem tylko, że razem z tym wiaduktem, z tym tunelem powstanie droga i zostanie ona zrobiona aż właściwie do nowego ronda na ulicy Ziętary Malewskiej. Więc nowa jezdnia i nowy tunel.
Czy rozumiem, że na ten moment pan z tego miejsca może zapewnić, że wiadukt Powstańców Węgierskich jest na razie w 100% bezpieczny?
Wiadukt jest w 100% bezpieczny. Oczywiście musimy dokonywać napraw, bo to jest wiadukt, który ma swoje lata, więc oczywiście, że będą występowały usterki i problemy. Natomiast miasto go naprawia. Przed nami w przyszłym roku naprawy od dołu, żeby te ubytki betonu, tam gdzie to się odsklepia, naprawić. Natomiast daleki jestem od tych alarmistycznych różnych nagłówków gazet, no bo od tego są też często gazety, czy może żeby mówić, że coś tutaj, że wiadukt za chwilę zostanie zamknięty albo grozi nam jego zamknięcie. Nic takiego się nie wydarzy, wiadukt służy, będzie służył, ma ograniczenie do 30 ton, a mamy zgodnie z tą ekspertyzą możliwość wprowadzenia tam nawet 40, ale tego nie robimy, bo chcemy, żeby go zachować w dobrym stanie.
To zjeżdżamy z wiaduktu, jedziemy kawałek dalej. Będzie pan pierwszym prezydentem Olsztyna w wolnej Polsce, który wybuduje nowy stadion miejski, stadion Stomilu, mówiąc potocznie?
O, powiem tak.
Tak, czyli tak.
Niedawno, znaczy w wakacje oglądałem wiele stadionów w południowej Polski.
No właśnie, do którego może być podobny ten nasz w takim układzie? Bo i były Gliwice, zdaje się, Katowice, tak?
Nasz stadion zostanie wybudowany zgodnie z wszelkimi standardami przewidzianymi z UEFA, więc nasz stadion będzie przystosowany, będzie nowoczesnym obiektem bardzo nowoczesnym obiektem. Ja przypomnę, najbliższe stadiony od Olsztyna to Białystok, Płock, Warszawa i Gdańsk. W promieniu 200 km od Olsztyna nie ma nowoczesnego obiektu piłkarskiego,
No Ostródę można by tak nazwać.
ale nasz obiekt będzie obiektem na między 8 a 10 tysięcy, znaczy będzie na 10 tysięcy kibiców nie mniej, raczej między 10 a 12 tysięcy. Rozważaliśmy inne opcje, ale dzisiaj zamykamy się w tych liczbach 10-12 i będzie nowoczesnym obiektem. Takiego obiektu w województwie nie było, nie ma i pewnie przez długie lata oprócz Olsztyna nie będzie. Uważam, że piłka nożna jako najpopularniejsza dyscyplina sportu, od której duża część dzieci i młodzieży zaczyna swoją przygodę w ogóle ze sportem, zasługuje na taki obiekt. Niestety nie tylko Olsztyn, ale województwo jest dużą białą plamą, jeśli chodzi o piłkarską mapę Polski. I trochę jesteśmy w zaklętym kręgu. Nie ma wielkiej piłki w regionie, bo nie ma stadionu, nie ma stadionu, bo nie ma zespołu. Ktoś musi to przerwać, a my chcemy zbudować nasz stadion w taki sposób, żeby był nie tylko nowoczesnym piłkarskim obiektem, bo planujemy zbudowanie go jako piłkarski obiekt, ale chcemy zaplanować tam funkcje, które będą miastotwórcze też.
Czyli bieżnia będzie? Jeżeli typowo piłkarski, to domyślam, że bez bieżni.
Mówię o typowo piłkarskim stadionie, czyli nie będzie na nim bieżni, nie będzie funkcji jakichś rozwiniętych lekkoatletycznych, natomiast chcemy wykorzystać to wszystko, co będzie pod trybunami dookoła. Duży parking, który powstanie wokół takiego obiektu, bo musi powstać. I chcemy na przykład stworzyć tam główny punkt obsługi mieszkańca Olsztyna, czyli taki trochę nowy ratusz, miejsce, w którym będzie można, bo tam będzie można wygodnie dotrzeć samochodem, tramwajem i autobusem.
<laughs> Ratusz na stadionie, to tak paradoksalnie patrząc na te ostatnie lata, jeżeli chodzi o Olsztyn.
To jest, proszę pamiętać, że to jest obiekt właściwie w centrum miasta, bardzo dogodnie położony i z całą świadomością postanowiłem o pozostawieniu go w tym miejscu. Raz, że tradycja klubu i piłki nożnej w tym miejscu jest silna, a dwa, że jest właśnie bardzo dostępny komunikacyjnie. I proszę sobie wyobrazić główny punkt obsługi mieszkańca, który będzie dobrze skomunikowany, do którego można dojechać, w którym będzie można załatwić wszystko, od dowodu osobistego po dowody rejestracyjne, złożenie deklaracji śmieciowej i to wszystko w sposób dogodny, w parterze, z ułatwieniami dla osób niepełnosprawnych. Taki nowoczesny, przyjazny przede wszystkim dla mieszkańca obiekt.
To panie prezydencie, ja będę, bo taka jest też idea tego programu w tej konfiguracji, będę musiał być trochę adwokatem diabła, choć ci, którzy mnie znają, wiedzą doskonale, że akurat w tej roli w przypadku stadionu raczej się dobrze nie odnajdę, ale no taki obiekt to jest duża odpowiedzialność, nie tylko ta taka na co dzień, ale też jeżeli chodzi o utrzymanie i finansowanie.
Domyślam się, że koszty nie będą małe, bo nigdy przy okazji takich obiektów koszty utrzymania nie są małe, a do tego dochodzi jeszcze pewnie rata, którą trzeba będzie spłacać za zaciągniętą pożyczkę, bo Hala Olsztyn będzie to budować.
Proszę,
W związku z tym i prowadzić. W związku z tym, czy wyliczaliście już, jak to może wyglądać, jeżeli chodzi o pierwsze lata funkcjonowania tego obiektu?
to wygląda tak. Obiekt będzie budował dla miasta spółka komunalna Hala Olsztyn, która prowadzi dzisiaj Halę Urania. I mamy bardzo dobre doświadczenia i bardzo dobrą współpracę ze spółką. Widzimy, że spółka bardzo dobrze zarabia, potrafi utrzymać ten obiekt, a jednocześnie zapewnić dużą dostępność mieszkańców, naszych klubów sportowych, szkół do obiektów sportowych.
No ale na to dostaje pieniądze od miasta w tej formie tej dotacji.
Dostaje pieniądze od miasta, natomiast pobiera tych pieniędzy nawet mniej niż to planowaliśmy, bo czyli bardzo dobrze działa, widzimy, jak duże jest zapotrzebowanie i zarządza tym spółka.
Mniej niż dostała, tak.
Tak samo ta spółka dostała zadanie budowy stadionu.
Tylko wracając do hali jeszcze, bo jeżeli byśmy odliczyli od tego całego wyniku na przykład za 2024 rok to, co dało miasto, choć nie w pełni hala to wykorzystała, no to i tak ten delikatny minus będzie.
Już zaraz o tym powiem.
No i pytanie właśnie o ten minus, jaki on będzie w przypadku stadionu, dużo większego.
Oczywiście do takich obiektów zawsze się dopłaca. Na pewno będziemy dopłacać do stadionu mniej niż do hali. Natomiast spółka bierze kredyt.
Mniej niż do hali?
Tak, spółka bierze kredyt w wysokości, bo zakładamy, że wartość projektu to będzie około 200 milionów złotych.
To ile to może być mniej więcej?
W takim budżecie chcemy się zmieścić. Oczywiście kredyt będzie odpowiednio większy, żeby zabezpieczyć tutaj jego ewentualne tutaj nieprzewidywane sytuacje, więc zabezpieczymy to odpowiednim kredytem. Miasto będzie miało umowę ze spółką i miasto będzie dokapitalizowało środkami majątkowymi spółkę w odpowiedniej wysokości.
Jaka to może być wysokość?
To nie są koszty funkcjonowania spółki i to nie są koszty utrzymania stadionu, tylko obsługa kredytów, a obsługa kredytów to zupełnie co innego niż działalność bieżąca spółki. I możemy zakładać, że około 20 milionów złotych rocznie ta umowa nasza miasta ze spółką będzie wynosiła.
Czyli miasto do spółki 20 milionów na halę i na stadion, czy tylko na stadion?
Mówimy o obsłudze zadłużenia, ale ta obsługa zadłużenia jest ze środków majątkowych, niebieżących. To jest bardzo duże udogodnienie. Miasto dlatego nie może być, dlatego robi to spółka, bo miasto nie mogłoby tego w inny sposób takiego zadania zrealizować i udźwignąć. Przypomnę, że do każdego zadania miasto musi brać kredyt i musi znaleźć swój wkład własny.
My tutaj dopasowujemy się z takimi zadaniami do spółki, żeby do naszego projektu stadionu, żeby jak najwięcej móc wycisnąć dla każdego mieszkańca, czyli punkt obsługi mieszkańca, co jeszcze bardzo ważne, planujemy, żeby w tym obiekcie, pod tym obiektem wybudować też miejsca schronienia. To jest bardzo ważne.
No bo to też ważne w tych dzisiejszych czasach.
I oczywiście będziemy w międzyczasie cały czas poszukiwać zewnętrznych środków, które pomogą nam zrealizować to zadanie i obniżać środki własne miasta.
Chciałbym, widzowie i pan prezydent wiedzą, że o stadionie w Olsztynie to ja bym mógł długo rozmawiać, zresztą nie tylko o tym, ale o innych wszystkich także, ale niestety czas jest nieubłagany, dlatego dziękuję.
Ja też coraz więcej.
Robert Szewczyk, prezydent Olsztyna, był gościem Punktu Widzenia. Państwu również dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.